Witam Was w kolejnym odcinku, w którym będę musiała wydostać się z różnych pomieszczeń. Dobra, jestem w jakiejś windzie, to wydaje się proste, klikam chyba. Tutaj po prostu muszę otworzyć te drzwi. Okej, jestem w hotelu. Mam nadzieję, że nic tu nie będzie straszyć, ale to właśnie nie miała być straszna gra, tylko taka normalna. Ale zobaczymy, bo na razie to nie wygląda normalnie, na razie wygląda to dosyć strasznie. Mam kominek, co ja mogę zrobić? Chciałabym stąd wyjść, muszę wyjść drzwiami, czyli potrzebuję klucza. Czy ja muszę ten klucz znaleźć? Tak. Gdzie może być klucz? Kluczu, kluczu. Tutaj są jakieś notatki. Ej, są jakieś szuflady. Może w szufladzie? Pieniążki, ołówek. Ej, to był klucz! Gdzie on był? Okej, w jakiejś szufladzie. One po prostu się otworzyły wszystkie naraz. Muszę się chyba wyczołgać spod wózka i dobra. I wychodzimy z tego strasznego pokoju. Chyba będę musiała po prostu wyjść z tego hotelu, tak? Tu jest jakiś pokój, ale chciałabym... Dobra, tu jest dużo w ogóle drzwi. Uuu, dobra, jest za dużo, zdecydowanie za dużo możliwości. Wejdę tutaj jako pierwsze pomieszczenie i zobaczę, co tutaj się znajduje. Mamy szafy. Czy ja się zamknęłam w szafie? Ja się zamknęłam w szafie. Okej. Po co się zamknęłam w szafie? Nie wiem. Ale może coś będzie w którejś z tej szaf schowane? No nie wiem. Nie wiem. Dobra, ja wychodzę z tej szafy. Jeszcze do ostatniej. Wejdę sobie do ostatniej szafy. Ale nie, no w ostatniej szafie też nic nie ma. Tu jest szafa za szafą i kolejna szafa. I jeszcze dalej są szafy. Nie ma nic w szafach. Idę dalej. Tutaj nie mogę wejść. Nie. Tu mamy smoka. Super. Czy jest jakaś taka lektura, która może mi pomóc się wydostać? Nie ma. Nie ma, ale był smok o imieniu Smok, także bardzo intrygujące imię i kolejny pokój. Mam tutaj szafy znowu, do których pewnie znowu mogę się schować, ok? I co mi daje ta szafa? Nic mi ta szafa nie daje, moi drodzy. I kolejny pokój. Mam nadzieję, że tamte szafy po prostu mają mi w czymś pomóc. Idę w dół. 4, bo na razie idzie mi nieźle, co nie? Powinnam teraz chyba znaleźć drzwi z numerem 5. Nie wiem, co tu jest. Tu jest jakaś skrzynia. Co jest w tej skrzyni? Ja potrzebuję jakiegoś klucza. Ewidentnie. Tu jest obraz. Tu mamy 5, ale ja jeszcze nie chcę do piątki. Ja bym chciała klucze do skrzyni mojej. Ja chcę klucze. Jak ja mogę ją otworzyć? A jeśli wiecie, gdzie tu jest klucz, gdzie mogę znaleźć ten klucz, to dajcie mi znać w komentarzach. Ja sobie później wejdę do tej gry i sobie otworzę tą skrzynię, bo nie lubię tak nieotwartych rzeczy mieć, zostawiać. Dobra, wchodzę do pokoju numer 5. Chyba że tu będzie zaraz jakiś klucz. Dobra, nie ma, nie ma klucza. Tu mam łóżko.
Tu mogę się do łóżka położyć, a ja bym nie chciała się kłaść, tylko ja bym chciała znaleźć klucz. Chcę kluczyk do skrzyni. Nie ma, o nie, i znowu weszłam do szafy. Czemu ja ciągle wchodzę do szafy? No ej. Dobra, tu są książki jakieś. Kolejny obraz. Uuu, to nie wiem, co to jest. Szczerze powiem wam, że nie znam tego słowa. Tu jest list, którego nie mogę przeczytać i tutaj, tu też jest nic. Tu jest alfa jakiś obraz i kolejny jakieś hajsiwo chyba. Super, a jakiś klucz do tego, do skrzyneczki? Nie ma. No nie. No. Dobra, kolejny pokój. Ej, mam klucz do siódemki to jest. Dobrze wiedzieć. To jest do kolejnego pokoju, a do skrzyneczki nie ma klucza. Tu jest szafa. A ja nie chcę do szafy. Ja nie chcę do szafy. Ej, trochę jest tych pokoi hotelowych. Chyba będzie ciężko się stąd wydostać. No nie, nie, nie. Czemu ja się łapię na tę szafę? Ej, ja nie wiem, co się dzieje, ale ja po prostu wchodzę do każdej szafy, nie? Serduszko, ja mam całe serduszko, to ja nie mogę go zabrać. Dobra, godzina jest trochę późniejsza już na tym zegarze, to chyba dobrze. Dobra, idę na prawo. Czy coś jest w szufladach znowu? W tej nie ma nic. Tu jest jakaś szafa, do której ja już nie wejdę, bo się nie dam na to nabrać. Co mogę dalej zrobić? Tutaj widziałam, że jeszcze jest jakaś szuflada tutaj, nawet dwie. Czy jest coś fajnego? Nie ma. Dobra, idę na lewo. Okej, i na prawo. I już do żadnej szafy nie wejdę. Nie dam się zrobić bambuko. Uuu, na lewo, na lewo. I ostatnia tutaj lokacja w tym pomieszczeniu. Pokój numer 7, mam kluczyk. To dobrze. Uuu, dobra, jakieś światła zaczęły migać. Ja nie wiem, czy to jest kwestia tej burzy tutaj, czy to jest kwestia po prostu... To jest burza. Ja burzy też się boję ogólnie. Dobra. No co się stało? W jakimś crashu zniknęłam. Co to się wydarzyło? Nie poszło mi najlepiej. Jak w ogóle ja mam uciec, nie? Z tego hotelu. Dobra, jeszcze raz. Już teraz się nie będę w ogóle skupiać na jakichś tam poszukiwaniach. Tylko od razu szukam tych dalszych przejść, tak? Po prostu. Uuu, dwójka, cztery. Ja uciekam. Ja uciekam szybko. Gdzie jest siódme drzwi są? O, tu są. Ósme, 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 ósme. Ej, ja może tak szybko właśnie powinnam to zrobić? Uuu. Dobra. 10., 11. Nie chcę tam, nie chcę tam, ja chcę do drzwi numer 12 dojść. One na pewno są na końcu, tak widzę, że już są na końcu. Dobra, nie. Co się tu dzieje? Ej, ja mam wejść w tą ciemność? To chyba niezbyt rozsądny pomysł. Dobra, wchodzę. Uuu, jest jakaś latarka, coś? Dobra, chyba wyszłam. Nie wiem, czy dobrze poszłam. Okej, okej. Okej, okej, nie, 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 nie. Wiecie co, to ja wiem, że jest Halloween i ja chyba właśnie poczułam ten klimat Halloween, tak? Nie wiem, gdzie jestem. Jakiś potwór mnie gonił.
Nie no, muszę chyba iść w tą ciemność. Co nie? 13. Gdzie jest 14? No już widzę, że jesteś potworze. Jak ja mam tu dalej przejść? Powiedzcie mi. Tu są jakieś rzeczy. A może ja nie mam wejść do 13 pokoju? Może po prostu poszukać 14 Arielka? Może tak to wygląda. Nie no, muszę tam wejść. Muszę tam wejść, tylko nie wiem co dalej. Ej, tu jest jakiś jeszcze pokój. Dobra, a jak się będę czołgać? Czy ja jestem w stanie tam przejść? Ej, no nie wiem co zrobić serialnie. Nie wiem po prostu, co mam zrobić, moi drodzy. Mam tu coś takiego, tak? Tu jest pokój 14, czyli teoretycznie muszę tam wejść. <gasps> Dobra, udało mi się. Ej, super. Super, dobra, uciekam dalej. 15? O. Dobra, szybko, 16, 16, 16, gdzie jest 16? Tu. Dobra. Znowu mnie złapali. Nie wiem, co to się wydarzyło. Jeżeli, moi drodzy widzowie, wiecie, co się wydarzyło w tej grze, właśnie w tym momencie, to proszę was, dajcie mi znać w komentarzach, bo ja chyba źle ogarnęłam tą grę. Tak mi się wydaje. Jeżeli wam się podobał mój dzisiejszy odcinek, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia! Cześć!